Hejka, witajcie w kolejnym filmie. Otóż nagrywam ten film, dlatego że kilka dni temu na moim kanale wybiło dwadzieścia tysięcy subskrypcji. I na początku oczywiście chcę Wam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie podziękować. I wiem, że teraz pewnie powiem totalnie oklepany tekst dla większości osób, ale nie spodziewałam się. I to nie jest tak, że nie spodziewałam się na zasadzie, że sobie nie myślałam, że a, że będę miała tyle subskrypcji, ale chodzi mi tutaj o to, że było to dla mnie czymś niewyobrażalnym, że będę mogła ujrzeć taką liczbę subskrypcji na moim kanale. A więc bardzo, bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście i oglądacie moje filmy, za to, że jesteście wyrozumiali, dlatego że w każdym, no może jeden film znajdę na moim kanale, że się nie rozgadałam, tak to zawsze się rozgaduję. I to jest na tej zasadzie, że mówię Wam, że a już kończę, żeby się nie rozgadywać, ale jeszcze coś Wam tam powiem, coś tam, coś tam, no i gadam tak kolejne pięć czy dziesięć minut. Więc no tutaj musicie być naprawdę wyrozumiali i dla mnie jest to bardzo ważne, że właśnie moi widzowie są wyrozumiali, bo ja niestety właśnie tak mam, że się rozgaduję i wiem, że niektórych to może przynudzać. Dziękuję Wam za to, że mam dla kogo nagrywać te filmy. Dla mnie nadal, jak mówiłam, jest czymś niewyobrażalnym taka liczba i nie potrafię sobie wyobrazić, ile to jest osób. Gdyby stanęli ci wszyscy moi widzowie w jednym miejscu, no to przecież to jest taka liczba, że w ogóle szok. Więc ja się niezmiernie cieszę z tego powodu, że mam dla kogo nagrywać te filmy i wiem, że Wy mnie oglądacie. Dziękuję również za to, że mi ufacie i czerpiecie wiedzę z moich filmów, co jest dla mnie najważniejsze, bo po to tak naprawdę je nagrywam, żeby dawać Wam rady, żebyście Wy mogli czerpać wiedzę z moich filmów i nie popełniać już tych błędów, które ja popełniałam. I wszystko jest dla dobra zwierzaków, chomików, abyście Wy jako ich właściciele mogli zapewniać im godne życie. I jeszcze powiem co do Astorii, ona jak zwykle się chowa, chociaż pół godziny temu sobie biegała na kołowrotku. Nie wiem, naprawdę zawsze kiedy się rozstawiam z nagrywaniem, to ona się chowa i myk do norki i jej nie ma. Więc żebyście jej kiedyś ujrzeli w filmach, to jest w ogóle cud. A więc tak, dwadzieścia tysięcy subskrypcji. Aż mi się gęba cieszy, jak sobie tylko o tym pomyślę. Chciałabym Wam tutaj powiedzieć, jak to wszystko się zaczęło. Jak to wszystko w ogóle u mnie było, że ja doszłam do tego punktu, gdzie w tym momencie stoję. A mianowicie było to tak, że przed kupnem, niestety kupnem mojego chomiczka Harry'ego, który był moim poprzednim chomikiem, stwierdziłam, że nagram sobie tak po prostu filmik. Wiecie, ja, to był etap, kiedy ja po prostu miałam takie różne zainteresowania, próbowałam różnych nowych rzeczy, między innymi było to nagrywanie. I nagrywałam dla siebie filmy już od jakiegoś czasu. <laughs> Jakie teraz czasem znajduję, to po prostu mam ubaw popachy, ale stwierdziłam, że jeżeli teraz właśnie wchodzę w opiekę nad chomikiem, no to również o tym też nagram.
No i tak nagrałam dla siebie taki filmik, tam wiecie, nagrałam na różne tematy, one trwały nawet godzinę, te moje pogadanki, ja uwielbiałam to robić. No i stwierdziłam kiedyś, że wstawię sobie filmik, a co mi szkodzi? Nagrałam, to był ten haul, on nadal jest, ja wiem, że to są tam rzeczy, których być nie powinno w haulu, ale zostawiłam już ten film ze względu tak na bardziej chyba pamiątkę, na tą zmianę, bo ja lubię, jak te zmiany są dostrzegalne. I w ogóle ten film nie planowałam, że wstawię, no w życiu. Ja po prostu stwierdziłam, że a nagrałam film, a co mi szkodzi, wrzucę na YouTube'a i tak pewnie nikt tego nie zobaczy. No i wrzuciłam sobie na YouTube'a, założyłam tam konto, no i po pewnym czasie stwierdziłam, że wrzucę kolejny film, co mi szkodzi. I słuchajcie, zaczęły napływać pierwsze komentarze. Ja już tak mówię, o kurczę, ktoś to jednak ogląda i także mm, fajnie, mam dla kogo nagrywać. I tak to się wszystko zaczęło, że ja, widzicie, nie założyłam kanału z tego powodu, że chciałam być popularna, że chcę, ojejku, nabijajcie mi suby, rozesłałam od razu wszystkim linki, nabijajcie mi suby. I nie, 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 ja nie szłam tą metodą. Ja po prostu wrzuciłam, widzicie, filmiki od początku z pasji. I to jest, myślę, że w punkt, bo nie powinniśmy zaczynać tak kanału, że jesteśmy nastawieni do tego, że o, ja będę gwiazdą YouTube'a, o, ja tylko muszę teraz zbierać suby, żeby mieć jak najwięcej, żeby być fejmem na YouTubie. Nie, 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 w ogóle to jest zła droga. Nie idźcie tą drogą nigdy. Ja mówię, założyłam kanał tylko i wyłącznie z pasji, bo w ogóle nie planowałam tego ani nic. Więc mówię, ja nigdy nie nastawiałam się na te suby. Yy, wiadomo, że cieszyło mnie, że ludzie subskrybowali, ale na przykład nie byłam, nie jestem taką osobą, która śledzi te subskrypcje jak nie wiadomo co, bo właśnie zauważyłam, że wiele osób potrafi na pamięć mi powiedzieć, ile mają teraz subskrypcji w tym momencie. Ja w życiu Wam nie powiem, ile ja mam w tym momencie, bo nie pamiętam. Ja wiadomo, że co jakiś czas tam spojrzę, ile akurat mam, ale nie jest to dla mnie żadnym wyznacznikiem. Wiadomo, że się cieszę, jak powiedziałam, bardzo, ale nie uważam, że ta liczba jest jakimś wyznacznikiem. I właśnie ja jestem taką osobą, która nie śledzi tego. Tak naprawdę nie miałam chyba momentu, żebym siedziała nad komputerem czy tam telefonem i wyczekiwała, aż stuknie, nie wiem, tam te sto subskrypcji, dwieście, później tysiąc, dwa tysiące i tak dalej. Tylko zawsze było tak, że jak były na przykład dziesięć tysięcy, a teraz nawet i dwadzieścia tysięcy subskrypcji, to mnie ktoś o tym poinformował, bo ja, jak mówiłam, nie śledziłam tego i nie śledzę tego nadal jakoś tam uważnie, więc śmieszne to było, bo po prostu tam jakaś osoba mi wysłała na Messengerze, że o, zobacz, ile ty masz już subskrypcji, masz już dwadzieścia tysięcy. Ja tak, o, super, rzeczywiście. Nie przyszłoby mi do głowy, żeby nawet wtedy spojrzeć, ile mam tych subów. Więc y, to jest dla mnie tylko jakby taki dodatek do wszystkiego. Ja po prostu czerpię przyjemność z nagrywania filmów, a najbardziej z tego, że widzę, że je oglądacie i że z nich czerpiecie wiedzę, bo po to je nagrywam tak naprawdę. Dodatkowo miałam zawsze takie przekonanie, że No przecież kanał o chomiku i to jeszcze polski kanał o chomiku, ile to może zdobyć subów? Ja tak myślałam, że a to tam wiecie, to będzie na pewno bardzo mało. Tak myślałam sobie. Sami pomyślcie, ile osób ma chomika, chce o nim oglądać, no i jeszcze zasubskrybuje ten kanał. No, tak sobie myślałam, że naprawdę to będzie mało osób, ale w tym momencie przecież jesteśmy najbardziej rozbudowanym kanałem w Polsce o tej tematyce, więc jest to dla mnie również coś wspaniałego, że tak to w ogóle wygląda, naprawdę. No i może teraz będę kontynuowała moje opowiadanie, jak to dalej było. Później, kiedy już rzeczywiście no, nagrywałam te filmy, tak, na ten kanał, no i ten kanał się rozwijał, dalej to robiłam. Przyszedł czas na królika, stwierdziłam, że o króliku również chcę stworzyć kanał. Oczywiście, wiecie, początki chomika, te chomicze tutaj i królicze były czymś karygodnym, bo ja miałam okropne warunki i totalny brak wiedzy, ale no mówię, no każdy popełnia te błędy, każdy się rozwija i w ogóle, więc dlatego większość moich filmów pousuwałam, które miałam, bo nie chciałabym, żeby osoby, które zobaczą sobie kanał, wejdą na jakiś stary filmik, to pomyślą, że dalej propaguję takie warunki i że dalej mam taką wiedzę i załóżmy zaczerpną wiedzę z takiego filmu, no to by było dla mnie coś okropnego, więc no dlatego je usunęłam i cieszę się w sumie z tego, bo słabo bym się czuła, wiedząc, że na moim kanale są nadal takie filmy. No i właśnie założyłam tamten kanał, on również się rozwijał i jakby dla mnie te dwa kanały to jest jeden wielki kanał, mogę tak to powiedzieć, dlatego że ja nie traktuję ich osobno, tylko tak łącznie, że no przecież mają nawet podobny wygląd, jakby tak no od takiej strony, wiecie, YouTube'owej. Stawiam właściwie no filmy podobne, tylko no wiadomo o tematyce tam królików, tutaj chomików. No to są takie dwa moje kanały, dlatego ich tak jakby nie oddzielam, ani nic. Są to moje dwa kanały, dlatego właśnie później zdecydowałam się założyć grupę na Facebooku, która je połączyła. Jest to grupa Świat Oczami Chomika i Królika, więc jakby jest to grupa na temat i królików, i chomików i pierwsza chyba taka grupa właśnie powstała, że łączy tematykę tych dwóch gatunków. No jest to grupa edukacyjna. Zawdzięczam grupie również bardzo, bardzo wiele. To, jak wtedy wzrosła moja wiedza, no to jest coś niewyobrażalnego. To, jak w ogóle wzrosło moje zaangażowanie w sprawy zwierzęce, to również jest w ogóle dla mnie coś niewyobrażalnego. Tamten rok, kiedy założyłam grupę, był rokiem przełomowym w moim życiu, szczerze mogę tak powiedzieć. Dlatego, że zaczęłam się interesować i działać w takich różnych dodatkowych sprawach. Między innymi w ogóle to, że zaczęłam adminować wiele, wiele grup na Facebooku, to również coś mi pokazało, bo na początku ja przecież byłam jednym z wielu członków i uczyłam się, a później, kiedy stwierdziłam, że założę tą grupę właśnie po to, żeby te kanały jakby tak połączyć i żeby móc jeszcze głębiej przekazywać tą wiedzę, mieć lepszy kontakt z Wami na bieżąco, no to tym samym y, zaczęłam jakby adminować inne grupy. Również jakby stałam się no, taką osobą, która tam ma duży wpływ w tym świecie. To, że zostałam wolontariuszką w Fundacji Okienko Życia dla Królików i Gryzoni, również jest zasługą tego całego mojego działania. To, że adoptowałam później króliki, dwa kolejne, również jest zasługą tego wszystkiego. Więc ja zawdzięczam YouTube'owi, bo od tego wszystko się zaczęło, bardzo wiele. I jeszcze może co do tej mojej całej społeczności, bo jak już tak mówię o wszystkim, to powiem też o wszystkim. Ja mam trzy kanały na YouTubie i już mówiłam o tym kilka razy, ale powiem jeszcze raz, jak już o tym mowa. Mam też trzeci kanał, który jest taki no typowo mój, poświęcony mm, mi, takie vlogi i tak dalej. No to też Wam go podlinkuję, możecie sobie zajrzeć, bo wiem, że w tym momencie, kiedy ogląda mnie tak dużo osób, też wiele osób pyta o moje życie prywatne. Stwierdziłam, że założę taki kanał. Założyłam go już bardzo, bardzo dawno, ponagrywałam trochę i miałam roczną aż przerwę, głównie z braku czasu, ale tam wszystko wyjaśniałam na kanale, więc możecie sobie po prostu zajrzeć. I teraz niedawno właśnie w wakacje wstawiłam tam film, vloga. Możecie, mówię, no sobie po prostu oblukać, bo wiem, że wiele osób interesuje takie moje życie bardziej prywatne. No wiadomo, że nam nie opowiadam o moich prywatnych, takich mega prywatnych sprawach, ale po prostu no tam jest takie moje życie pokazane, więc jeżeli chcecie, no to sobie zajrzyjcie. Kanał nazywa się KoliBer, jak mówiłam, tam też są takie stare filmy. <laughs> Zostawiam je na pamiątkę, bo ja zauważyłam dzięki temu, jak ja się bardzo zmieniam przez ten czas i mogę sobie tak fajnie porównywać. Na pewno ich zostawię. No nawet jakbym wzięła na prywatne, jakby zniknęły publicznie, będę je miała, bo to są takie filmy, gdzie mam takie fajne porównanie i tak samo jest zresztą na tych wszystkich zwierzęcych kanałach. Ja mówię, usuwam, ale usuwam je dla Was, a ja je mam prywatnie, bo uwielbiam je sobie czasem obejrzeć i zobaczyć, jaka we mnie zaszła zmiana, bo jest to coś naprawdę śmiesznego i fajnego w sumie tak do zobaczenia. Jest to pamiątka dla mnie wielka, którą mam nadzieję, że przez lata jeszcze będę mogła oglądać i tak co jakiś czas właśnie do tego wracać. Więc jak mówiłam, link do tamtego kanału też macie w opisie, możecie sobie zajrzeć, a zresztą do króliczego kanału pewnie też wrzucę, no bo może ktoś akurat nie słyszał. No i tak, dwadzieścia tysięcy subskrypcji. Pewnie spodziewacie się jakiegoś specjału, jakiegoś konkursu, rozdania czy czegoś takiego. A ja stwierdziłam, że trzeba iść do przodu. Mamy już tak wielką społeczność. Jak powiedziałam, mamy te trzy kanały, grupę na Facebooku. Jest to naprawdę duża społeczność. I stwierdziłam, że trzeba iść do przodu i chcę dalej to budować. Pomyślałam, że założę Instagrama.
Instagrama mam swojego prywatnego. Tam to wiecie, jest tak, że wrzucam i tak głównie zwierzęta, bo stanowią one wielką część mojego życia, więc tam są głównie zdjęcia zwierzaków, tak czy siak. Ale tutaj Wam się gdzieś wyświetli nazwa, w opisie też będzie, bo wszystko już jak wszystko, to wszystko o wszystkim Wam mówię. Nazwa się Wam gdzieś wyświetli i możecie sobie wpaść. Może kogoś to interesuje, może nie. Stwierdziłam, że założę Instagrama właśnie takiego kanałowego. I jeszcze teraz, kiedy nagrywam ten film, go nie założyłam, dlatego że nie chciałabym, żeby była taka sytuacja, że ja go założę i zanim zmontuję film i wszystko wstawię i w ogóle, to ktoś zobaczy i nie będzie wiedział w ogóle, o co chodzi. Więc ja stwierdziłam, że po prostu na początku to Wam tutaj nagram, powiem, że właśnie chcę założyć tego Instagrama i w ogóle. Dopiero później to zrobię tuż przed wstawieniem filmu, więc nazwę Wam tutaj gdzieś napiszę teraz na ekranie. Oraz oczywiście napiszę ją w opisie. Będę wdzięczna, jeżeli zaobserwujecie, ale dlaczego zdecydowałam się na Instagrama? Dlatego, żeby być z Wami jeszcze bliżej, żeby móc publikować tam jakieś zdjęcia na bieżąco, aktualne. To też, to jak mówiłam, na prywatnym również będzie, ale no wiadomo, że głównie będę się wtedy skupiała na tym YouTube'owym. Co ważne, Instastory. Myślę, że będzie to fajna sprawa, bo będę mogła na bieżąco odpowiadać na różne pytania, wypowiadać się na jakieś tematy. Dodatkowo live'y. To też jest fajna sprawa, bo przecież tam live robi się fajnie, szybko i myślę, że będę je na pewno często robiła. Więc mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, że będę właśnie tak z Wami bliżej i czasem też sama będę Was o coś mogła pytać i no mówię, kontakt tutaj na pewno nam się polepszy. A więc uważam, że Instagram jest kolejnym krokiem do przodu. Była już mowa o live'ach, ale stwierdziłam, że jeszcze z tej okazji zrobię live'a tutaj na YouTubie. Nie podaję Wam teraz dokładnej daty, godziny, bo jeszcze nie wiem, nie chcę robić czegoś takiego, że Wam teraz podam, a później będę zmieniać, bo się zrobi totalne, totalne zamieszanie. Więc już tak kilka dni przed, tam zobaczymy dwa dni przed, trzy, wrzucę Wam filmik po prostu z informacją króciutką, o której godzinie, kiedy będzie ten live. Będzie on na tym kanale, na YouTubie, normalnie tak jak to robiłam od zawsze. Zdecydowałam się na to, że Wam zrobię tego live'a, dlatego że jest to w pewnym sensie tradycja tutaj. Live'y zaczynałam robić od dwustu subskrypcji. W ogóle to było coś, no super. Jak tak sobie teraz przypominam, to naprawdę, no mówię, to jest taka tradycja tutaj, że ja dwieście subskrypcji live, później trzysta live, później już wiadomo, były te progi troszkę większe, bo te subskrypcje przybywały szybciej, więc to już było później siedemset subskrypcji. Nie pamiętam dokładnie, jak to było, no ale jakoś tak, więc live'y robiłam i no chcę też dlatego teraz zrobić. No ale Instagram to będzie takie, że wiecie, bez zapowiedzi po prostu sobie live'ik robię. Tam co jakiś czas, jak mam ochotę do Was pogadać. A ten nie będzie jakiś tematyczny, po prostu to zawsze wychodzi w praniu, że Wy pytacie i ja będę odpowiadała na bieżąco. Tak myślę, że to będzie po prostu wyglądało, tak jak robię to od zawsze. Film jest już bardzo długi, wiem, ale chcę Wam to wszystko opowiedzieć, więc wybaczcie. I jeszcze bardzo wiele osób pytało się, czy pokażę kiedyś twarz, dlaczego jej nie pokazuję. Więc stwierdziłam, że też Wam teraz na ten temat coś powiem. Otóż Nie chodzi mi o to, ja nie mam żadnego problemu z tym, żeby pokazać Wam moją twarz na filmie. Specjalnie nie ukrywam mojej twarzy, ani nic tutaj na filmach, ale no wyobraźcie sobie, tak na logikę. Ja mam taki sposób nagrywania, że nagrywam na zwierzaki, no w tym momencie na klatkę, no bo chomik niestety nie raczył wyjść. Ale czy miałabym Wam teraz wpychać tutaj głowę do tej klatki, żeby Wam koniecznie pokazać moją twarz? No chyba by to było troszkę bez sensu. Więc no mówię, jest wiele miejsc, gdzie możecie zobaczyć moją twarz, zob- możecie zobaczyć mnie w całości. Między innymi jest to Facebook, no to wiadomo, tak, wiele osób tam mnie chyba już widziało, jak nie, no to możecie <laughs> zobaczyć. No mój kanał na YouTubie, ten ostatni film, bo tam tak naprawdę aktualnie jest jak ja wyglądam, bo wcześniejszy, no to mówię, było ponad rok temu. No ale ten mój kanał na YouTubie KoliBer, no plus teraz myślę, że na Instagramie też często będzie coś takiego, że na przykład jak zadacie mi jakieś pytanie, to ja nie będę się rozpisywała, tylko odpowiem na nie, a jak już będę mówić, no to wiadomo, że pokażę na mnie. Więc myślę, że to będzie częste. Ja rozumiem, że jesteście ciekawi, jak ja wyglądam, bo to jest normalne, jeżeli tak dużo mnie oglądacie, słuchacie tego, co ja do Was mówię, to to jest naturalne, że człowiek sobie próbuje wyobrazić, kto do nich mówi. Więc ja Was y, totalnie rozumiem, dlatego podałam Wam miejsca, gdzie możecie mnie po prostu zobaczyć i gdzie będziecie mogli mnie zobaczyć. Bo zresztą tutaj na YouTubie, na live'ie przecież też się pokazuje, więc to tak samo. Co do tego live'a, który będzie na YouTubie, on będzie myślę, że w ostatnim tygodniu wakacji, bo wtedy wracam z wyjazdu i, i będę miała jeszcze trochę w domu jakiś czas, więc myślę, że wtedy zrobimy tego live'a, bo już chyba nie ma co robić, jak się zacznie rok szkolny, no bo to było bez sensu, więc postaram się jeszcze zrobić jakoś wakacje. Ale no mówię, powiadomię Was, na pewno będziecie o tym wiedzieli, ale obserwujcie koniecznie kanał, bo już niedługo myślę, że pojawi się filmik również taki, gdzie będzie taka jakby niespodzianka, znaczy no po prostu dla osób, które nie wiedzą, będzie to niespodzianka, chyba nikt tutaj nie wie, więc też obserwujcie, no bo mówię, że będzie coś takiego no, niespodziankowego, że tak powiem, ale nie jest to związane z tam z subskrypcjami ani nic, po prostu tak Was informuję, żebyście wiedzieli, żebyście wyczekiwali. No więc to chyba tyle. Jak mówiłam, wszystko w opisie Wam wypiszę, podlinkuję co trzeba, czyli wszystkie moje social media takie totalne, bo jak już o tym mówiłam, to chcę Wam to wszystko podlinkować, czyli jeszcze raz drugi kanał, trzeci kanał, grupa na Facebooku, no to jest stale w opisie i do tego będą dwa Instagramy. Jeden mój prywatny dla osób, które chcą sobie po prostu zajrzeć, bo mówię, tam też będą zdjęcia zwierzaków i są, oraz Instagram, który właśnie teraz zakładam. Więc mam nadzieję, że również tam będziecie mi towarzyszyć i będziecie śledzić na bieżąco. Zapewne przy montażu będę się łapała za głowę, że o, tego jeszcze nie powiedziałam, tego jeszcze nie powiedziałam, o kurde, jak mogłam zapomnieć. Zawsze tak jest, dosłownie zawsze. No ale cóż, trzeba się z tym pogodzić, że nie zawsze przyjdzie mi wszystko do głowy to, co chcę Wam powiedzieć aktualnie. Więc nie przedłużam, bo film jest naprawdę bardzo długi. Widzimy się w kolejnym. Dziękuję Wam jeszcze raz bardzo za to, że jesteście.